Halo?
Halo?
Dzień dobry pani. <clears throat> Proszę panią, ktoś mnie skierował do pani z urzędu. Ja chciałbym się dowiedzieć, jakie kryteria, jakie warunki, jakie dokumenty są potrzebne stowarzyszeniu, aby zorganizować zgromadzenie publiczne.
A to ja przyłączę do działu, który się zajmuje, tak? Do działu spraw obywatelskich, bo to ktoś widocznie się po prostu e, pomylił, tak?
Dobrze, dobrze.
Bardzo.
No bo mnie kazali kierować się do sekretariatu burmistrza.
Nie, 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 nie. Wie pan co, ja się tutaj takim rzeczami w ogóle nie zajmuję. Ja tak, bardzo proszę.
Aha, dobrze.
Proszę.
Dzień dobry. Proszę panią, przyłączyli mnie z sekretariatu pana burmistrza. Ja reprezentuję stowarzyszenie z terenu Polski. Chcielibyśmy zorganizować w Ostródzie zgromadzenie publiczne. Jakie, jakie warunki, jakie kryteria, czym się państwo kierujecie? Halo?
O, o, a na, na jaki temat to by było?
To znaczy jest to pewna forma protestu przeciwko, przeciwko no, potraktowaniu jednego z waszych mieszkańców przez Urząd Miejski.
To nie rozumiem.
To znaczy chodzi mi konkretnie o to, jakie warunki formalno-prawne musi spełniać.
Dobrze.
Mhm.
Działalność gospodarczą, słucham.
Dzień dobry pani. Proszę panią, przyłączyła mnie tutaj koleżanka pod ten numer. Ja chciałbym się dowiedzieć, w jaki sposób zorganizować, jakie kryteria, jakie dokumenty są wymagane przy organizacji zgromadzenia publicznego w mieście Ostróda.
Zgromadzeń. Proszę pana, to jest, wszędzie są takie same dokumenty należy zgromadzić.
To znaczy, to znaczy wszystko w oparciu o,
Wszędzie są to, to jest w, w oparciu o ustawę.
tak, o ustawę o zgromadzeniach. I, i, i w jakim, w jakim, w, mhm.
To u nas jest nic nowego.
To znaczy, to znaczy tak, czy wy jakieś zezwolenie wtedy wydajecie? Potrzebne jest wydanie zezwolenia przez was, tak?
Tak. No ja nie wiem, co, a co to ma być w ogóle.
To, proszę panią, manifestacja w obronie jednego z mieszkańców waszego miasta. Mamy zamiar to zorganizować przed Urzędem Miasta. Myślę, że to jest przyszły tydzień, jakoś tak. I aha,
Ale proszę pana, to trzeba miesiąc wcześniej składać. A to jest za krótki okres.
miesiąc wcześniej, tak? Aha, miesiąc wcześniej, no bo wie pani, ustawa, ustawa precyzuje, że nie później jak na trzy dni i to jest zapis ustawy.
Nie.
To wy macie państwo swoje kryteria, tak? Tak, nie, nie wcześniej niż miesiąc, nie później niż trzy dni. Tak mówi y, ustawa o zgromadzeniach, ale państwo macie jakieś...
Ma być osób.
Proszę?
Jak myśli, ile to przewiduje to zgromadzenie?
Proszę panią, ja, ja uważam, że to na pewno będzie powyżej piętnastu osób, w związku z czym to zgromadzenie wymagałoby zgłoszenia.
To, to zgłoszenia, nie zezwolenia.
Nie, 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 wtedy, wtedy państwo już zezwolenia nie wydajecie, jeżeli jest to w ramach ustawy o zgromadzeniach publicznych.
Ale powinien pan napisać pismo burmistrza i burmistrz y, musi wyrazić zgodę na coś takiego.
Burmistrz wyraża zgodę u was w mieście, tak? Czyli do pana, do pana e, burmistrza trzeba napisać.
Tak.
Bo wie pan, bo my nie spotykaliśmy się nigdy z takimi wymogami. E, Po prostu zgromadzenie publiczne w myśl ustawy nie wymaga zezwolenia, no ale żeby, żeby, żeby się...
Więc ja mówię panu, że to znaczy zależy ile osób.
Mhm.
Jeżeli pan mówi, że piętnaście osób, tak samo nie wymaga.
Po, nie, powyżej piętnastu, powy, po, powyżej piętnastu.
Proszę?
Powyżej piętnastu. To wszystko, co, co
To mówię, nie wymaga zezwolenia.
nie wymaga, tak?
Nie, nie, no więc u nas nie wymaga.
Aha, czyli wystarczy tylko zawiad- zawiadomienie, tak? I to, a niech mi pani powie, to na adres burmistrza mam kierować?
Przepisy. Tak.
Czyli um małpa um kropka ostróda kropka p l, tak?
To znaczy, to albo pismo, to wtedy Urząd Miasta Mickiewicza dwadzieścia cztery.
No ale ja bym skorzystał z drogi mailowej, bo, bo to jest wygodniejsze.
Drogi mailowej to ja pana przełączę, bo ja naprawdę nie wiem, bo tu pan konkretnie się dzwonił do ewidencji działalności.
Bo... Dobrze. A to znaczy ja się, miła pani, wcale nie, wcale nie, nie, nie dodzwoniłem, tylko jest pani chyba czwartą już osobą, która udziela mi informacji. Koleżanki po prostu przełączają. Aha.
A tu jest no, działalność gospodarcza.
A, no to ja nie wiem, wie pani, no ja, ja akurat nie, nie mam.
Ja wiem, oczywiście.
Jasne, to poproszę jakiś numer telefonu.
Że telefonu, co ja mam, to ja pana nie mogę przełączyć.
Proszę przełączyć, dobrze? Nie może pani przełączyć, tak?
No nie mogę przełączyć.
Dobrze.
Yy, zaczeka pan moment.
Aha.
Słuchaj, ty wiesz, jaki jest mail do burmistrza? Będzie na stronie naszej? Znaczy do urzędu. U M małpa U M. Dalej, dalej, dalej. Bliżej. Proszę pana, po prostu na mail urzędu u m małpa m kropka p l.
Tak. Rozumiem. Tak. Kropka P L. Tak, no to więc ja o tym mówiłem. Dobrze, serdecznie pani w takim razie dziękuję i miłego dnia życzę.
Dziękuję wzajemnie.
Dziękuję.